Witajcie, witajcie, Pokemon oglądajcie, tutaj wasz prezenter Motyl, obok mnie...
Dezy, który ze względu na ostatnie wasze komentarze będzie się starał mówić o wiele szybciej, bo ktoś narzekał, że mówię za wolno. <laughs>
Dokładnie. A więc stało się, konkurs dobiegł końca i oto jego wyniki.
Będziecie słychać, bo tak cicho mówię, że ja cię ledwo słyszę.
A to dobrze, ja tutaj wszystko widzę na podglądzie, że słychać mnie dobrze.
<laughs> Dobrze, dobrze, tak jest. Tak jak Motyl wspomniał i tak jak ja wam zapowiadałem na początku tygodnia w podsumowaniu tygodnia, wracamy do was w filmiku podsumowującym nasz konkurs i ogłaszającym wyniki. Nie wiem, Motylu, czy chciałbyś coś dodać, zanim zaczniemy wymieniać niki, czy też imiona osób, które wysłały do nas kompletne zgłoszenia i załapały się na nagrody?
Co chciałbym dodać? Chciałbym dodać, że wiemy, że konkurs nie był najłatwiejszy, ale są osoby wygrane, są zwycięzcy tego konkursu, więc też nie był trudny.
Hmm, ciekawa filozofia, ale tak, potwierdzam, zdajemy sobie sprawę, że dla części z was mógłby, mógł być ten konkurs ciut zbyt wymagający. Natomiast nie bójcie się, jeżeli kiedyś jeszcze wrócą, a zakładam, że jakieś konkursy wrócą na naszą antenę, wtedy y, będzie to trochę inna forma, natomiast pamiętajcie, że wiemy, znamy wasze opinie, widzieliśmy, co pisaliście, więc bierzemy je wszystkie pod uwagę.
A jak chcecie wyrazić jakieś nowe opinie, zapraszam na Discorda, link w opisie.
Piękna autoreklama. To co, panie Motylu? Myślę, że wszyscy czekają na wyniki, to może przejdziemy do wyników.
Dokładnie, słychać głośne bębny.
Byle nie za głośne.
Teraz będą głośne, potem będą cichsze.
To może zacznę od wymienienia tych osób, które załapały się na zniżkę w wysokości dziesięć procent na kod rabatowy, dający dziesięć procent zniżki w sklepie Świat Kart.
Dokładnie.
I tu mamy trzech zwycięzców takich kodów rabatowych i jest to Dino dziewięć osiem cztery trzy, Arrow, pisane przez dwa R, zero i dwa V, żeby nie było, mam nadzieję, że dobrze czytam, i Bartosz, którego nazwiska nie powiem, powiem, że jest literka B, żeby nie zdradzić, natomiast cała wasza trójka dostanie od nas odpowiedź mailową wkrótce, więc spodziewajcie się tego, że dostaniecie odpowiedzi. Wasza trójka zgarnia kody rabatowe, dziesięć procent zniżki do sklepu Świat Kart.
Serdecznie gratulujemy i dziękujemy za udział w konkursie.
Tak, dziękujemy wam wszystkim za to, że po pierwsze chcieliście i ambitnie szukaliście tych kart i widzieliśmy, że w sumie poza może zwycięzcą Sporo osób w prawie tym samym czasie wysyłało nam maile, więc to była zacięta walka. Tak mi się wydaje, że chyba poza zwycięzcą tak to wszystkie takie popołudniowo-wieczorne godziny były.
Dokładnie tak.
Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, a jak się pomyliłem, no to moja pamięć mnie czasem zawodzi.
Dokładnie pamięć złotej rybki Dezego, złoty Dezy, Dezy rybka.
Tak jest, złote Dezy, może być. Natomiast przejdźmy do osób, które wygrały boksiki. Przypominam, były to do wygrania trzy boksy ze Shrouded Fable i tak za trzecie miejsce jest Kingambit Illustration Collection.
Nawet nie powiedziałeś, że będą werble, a więc powiem, były werble.
A ja myślałem, że teraz będą werble.
Nie, były wtedy werble.
Dobrze, były werble wcześniej, Motyl zarzucił wcześniej werble, to ja wrócę do tego trzeciego miejsca. Kingambit Illustration Collection trafia do...
I teraz są werble.
Znowu, dobra, dużo werbli.
Znowu.
Aderiku. Gratulujemy.
Gratulujemy.
Gratulujemy zwycięstwa. Mamy nadzieję, że będziesz się cieszył tym boksem, że coś ciekawego z niego trafisz, jeżeli postanowisz go otworzyć. Natomiast my przechodzimy szybkim krokiem w stronę drugiego miejsca. Nie wiem, czy teraz chcesz werble, bo ja najpierw powiem, co za drugie miejsce było do wygrania.
A ja powiem werble, bo nie każdy mógł ogląd- oglądać poprzedni odcinek.
Dobrze, dziękuję za werble. W takim razie za drugie miejsce jest Kingdra E X Special Illustration Collection. Chyba dobrze tą nazwę wymówiłem.
Chyba tak.
Kolejny popularny boksik ze Shrouded Fable. I kto go wygrywa?
Werble.
Sikie! <laughs> Trochę kaleczę te niki, ale y, Sikie jest napisane, przeczytałem Sikie.
Sikie, sikie.
Tak jest. Również gratulujemy zwycięstwa i też się odezwiemy w mailu zwrotnym na to zgłoszenie. No i zostało nam pierwsze miejsce. Zakładam, że ten, kto wysłał zgłoszenie, już pewnie wie, że jest na pierwszym miejscu, ale może jeszcze mieć wątpliwości.
Ale mógł żyć, ale mógł żyć w niepewności.
Tak jest, za pierwsze miejsce była Kingdra, y, Greninja E X Special Illustration Collection, tak, Greninja. A zwycięzcą jest...
Werble.
Dziękuję za werble. Zwycięzcą jest Antim. Gratulujemy. Y, tutaj byliśmy trochę zaskoczeni tempem, <laughs> w jakim Antim znalazł wszystkie karty, bo zdecydowanie był y, bardzo szybki w tym wszystkim.
Szybki poszukiwacz.
Tak jest i gratulujemy i dziękujemy za udział w konkursie wam wszystkim zwycięzcom i nie tylko, wszystkim, którzy poświęcili chociaż trochę czasu, żeby niektóre karty odnaleźć. Bardzo dziękujemy. Wszystkich was serdecznie pozdrawiamy z tego miejsca i jeszcze raz gratulujemy zwycięstwa. Mam nadzieję, że fajnych nagród. Tak mi się wydaje.
I mam nadzieję, że się dobrze bawiliście szukając tych kart, bo niektóre były dobrze ukryte.
Zdecydowanie. Zabawa przednia w szukaniu kart.
I w ukrywaniu chyba też.
O, ukrywanie też było fajne, było. Potwierdzam.
Także na koniec jeszcze zapraszamy Was na naszego Discorda, na którego Motyl już zaprosił. Na naszą stronę.
Zapraszamy na Discorda, zapraszamy na stronę.
Zapraszamy na stronę Świat Kart. Szczególnie tych, którzy wygrali kody rabatowe, bo tam na pewno coś znajdziecie fajnego z tymi kodami.
Zapraszamy do naszego Patronite'a, jeśli chcecie nas wesprzeć, albo na kawkę Buy Coffee Tu, link też w opisie.
Tak jest. I dziękujemy Wam za to, że tak wiernie oglądacie nasze odcinki. Mamy nadzieję, że jeszcze się Wam nie znudziliśmy i jeszcze długo się nie znudzimy. <laughs>
Rybka Dezy się nie znudzi, na pewno. Ja to wiem.
Złoty Dezy, złoty Dezy.
Złota rybka Dezy.
Mi się podoba. To tym miłym akcentem złotej rybki kończymy dzisiejszy odcinek i słyszymy się w kolejnych.
Cześć!
Cześć!